Witamy w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej Spółce z ograniczoną odpowiedzialnością w Bełchatowie. Komisja przetargowa przystępuje do części jawnej postępowania przetargowego oznaczonego symbolem ZP 083 2020. Zamówienie o nazwie Remont izolacji sieci napowietrznej. Zadanie pierwsze. Remont izolacji w celu zmniejszenia strat ciepła na sieci napowietrznej. Odcinki na wysokich podporach od 2S12 do 3S20. Zadanie drugie. Remont izolacji w celu zmniejszenia strat ciepła na sieci napowietrznej. Wybrane odcinki od 3S2 do 3P84. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, netto 8 584 411 zł 90 groszy, co daje kwotę brutto 10 558 826 zł 64 grosze. Termin wykonania to jest termin protokołu, podpisania protokołu końcowego 10 wrzesień 2021 rok. Okres gwarancji na roboty i urządzenia będące przedmiotem zamówienia wykonawca udzieli zamawiającemu gwarancji. Konstrukcja izolacyjna 7 lat, pozostałe prace budowlane i odtworzeniowe 5 lat. Warunki płatności. Zapłata należności nastąpi przelewem na konto wykonawcy w terminie do 14 dni od dnia otrzymania przez zamawiającego prawidłowo wystawionej faktury VAT po podpisaniu protokołu odbioru końcowego przedmiotu zamówienia dla każdego zadania osobno. Dopuszcza się fakturowanie częściowe na podstawie protokołu technicznego częściowego. Warunki wypłaty częściowej określono w punkcie 5.8 opisu przedmiotu zamówienia. Do wymaganej godziny 9 złożono jedną ofertę. Przystępujemy do otwarcia oferty. Wykonawca konsorcjum Lider Magwent spółka z o.o. z Warszawy i MAT spółka z o.o. z Łodzi. Wykonawca oferuje następujące warunki realizacji zamówienia. Całość przedmiotu zamówienia netto 8 567 000 zł, brutto 10 537 410 zł.
To wszystko. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.